Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SzemRanY i dzisiaj w takim nietypowym odcinku, bo jest on tylko informacyjny, a więc chciałem was poinformować, że znalazłem swoje stare pliki serwerowe, jak kiedyś robiłem server Minecrafta, ale go nigdy nie dokończyłem. I tak jak sobie przeglądałem mega dzisiaj, to zobaczyłem sobie, że mam jeszcze te pliki oraz starą mapę, którą chyba, jak dobrze pamiętam, to raperka ją wstawiła, czy coś takiego. No i kiedyś takie wspomnienie miałem z tej mapy, bo kiedyś się fajnie grało na takiej mapie i na Only PvP się biło ludzi. Ogółem będę robił ten server taki for fun, jakiś, żeby się fajnie grało, fajna atmosfera i te sprawy. Zero cheaterów, oczywiście tego się nie da uniknąć, no ale oczywiście będą banowani. No i jeżeli macie jakieś pomysły, to możecie mi dawać je w komentarzach, a ja postaram się je spełnić dla Was i mam nadzieję, że razem zrobimy server jakiś fajny i warty pogrania. No a więc nie zapomnijcie komentować, co byście chcieli zobaczyć na tym serwerze. Więc trzymajcie się, na razie, yo.